Hiszpanii numer sześćdziesiąt pięć Dawid Gabrero, numer siedemdziesiąt jeden Diego Letoni, Espagne.
Ciąga z daleka, tak? No, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście. Ale strasznie wyglądało.
Czas. cinquante secondes au départ. quatre, trois, deux, attention.
Reprezentacje Polski i Czech. Konkurencja sprintu olimpijskiego.
I jeszcze trochę gorącego dopingu. Walka o tysięczne części sekundy. Wielkie brawa. Dziękujemy reprezentacji Czech i dziękujemy reprezentacji Polski. Proszę Państwa, dopingujemy, dopingujemy, dopingujemy. Dziękujemy cały czas brawami za tę piękną walkę. I teraz już ostatnie dosłownie metry. Teraz już wszystko.
I Polska.
quinze virgule trois cent dix-sept millièmes de seconde. Une minute quinze trois un sept. Le résultat de, de l'équipe de euh, République tchèque, deuxième meilleur temps, une minute dix-huit virgule quarante-six millièmes de seconde. Une minute dix-huit virgule zéro quatre six. A na torze ekipy Grecji i Wielkiej Brytanii. Sur la piste, les équipes de Grèce et Grande-Bretagne. Uwaga, équipe, l'équipe d'Espagne aura le droit de répéter la course. czterdzieści pięć sekund au départ. Attention, monsieur le coureur, quarante secondes au départ. cinq, quatre, trois, deux, attention. L'équipe de Grèce et l'équipe de Grande-Bretagne.
Skład reprezentacji Grecji: Dimitris Georgiadis, numer czterdzieści pięć, numer czterdzieści sześć George Himonetos i numer czterdzieści osiem Labros Vassipoulos. I Wielka Brytania, numer czterdzieści Chris Hoy, czterdzieści jeden Craig McLean, numer czterdzieści dwa Jason Healy. Rozpoczynamy walkę o medale. To jest pierwsza konkurencja męska. Myślę, że organizować wielkie brawa. Dziękujemy na każdym okrążeniu zawodnikom za piękną walkę. I teraz już ostatnia runda. W ekipie greckiej ostatnią rundę pięknie jedzie Dimitris Georgalis. I w ekipie Wielkiej Brytanii numer czterdzieści dwa jest to Jason Creeley. Proszę Państwa, z pewnością i tym zawodniczkom będziemy serdecznie dopingować, Niemcom Ulrike Welchelt i reprezentantce Polski.
Niemka, Niemca i się Niemka nie atakuje. Jest Norweżka, Niemka, Niemka na prowadzeniu.
I defekt ma Polka.
O!
Coś tam się stało, za chwilę będziemy już.
To jest aktualne.
Dziewiąty zawodnik Sebastian Siedler, będzie miał prawo powtórzenia biegu i będzie powtarzał po tym biegu.
Masz, Jerzyk burz, ten, burze, Buzek. Po angielsku masz od razu.
Attention, le directeur sportif de l'équipe Allemagne,
Same, same te, cwaniaki. A ten co to?
Sławomir Pasterski.
Kopiot.
le coureur Sébastien Ziegler a le droit de répéter son départ tout de suite après cette série de, de, de poursuites.
Ginter Helmon. Helmon. Komitet honorowy. Zajera, antydoping.
Cztery kilometry na dochodzenie. Doping dla Polaka Sławomira Pasterskiego. Jedzie w parze z Belgiem Cedriciem Flasem.
Ty, patupa, co ty tam kamerujesz?
I patrzymy. Do Sławomir Pasterski.
Ty zobacz, tu masz minutowo.
Sławomir Pasterski.
Widzisz? Lepiej jak na tym twoim. Mhm. dwunasta dwadzieścia. Kobiety dwunasta czterdzieści.
Obaj zawodnicy mają po dwadzieścia lat, z tym, że Belg jest starszy o siedem miesięcy.
Świetny początek Sławomira Pasterskiego, a teraz potrzebne mu są słowa otuchy. Sławomir Pasterski. Hop, hop, hop. Brawa, brawa, brawa. Sławomir Pasterski. Jakżeż to potrzebne. On to słyszy.
Sie, nic mu nie pomoże.
Zapomina o zmęczeniu. I brawo, Sławomir Pasterski.
Oficjalny hotel Mistrzostw.
Ile? Raku, ile?
I Cedric Flas.
Bardzo ładnie, równo jadą. Ich pozdrawiamy brawami. Naturalnie serca polskich kibiców, czy jednostka, czy biało-czerwoni, czy to panie, czy panowie, ale wszystkich w Polsce, w Szczecinie gościnnie przyjmujemy zatem brawa i dla Sławomira Pasterskiego, który y, jedzie w biało-czerwonym stroju, i brawa dla Belga Cedrica Flas.
Półtorej rundy Sławomira Pasterskiego. I prowadzący w tym wyścigu Belg.
No to Górska w trzech tych startuje. Dwa, trzy.
I ostatnie okrążenie Sławomira Pasterskiego.
Ale ty ten.
I mocniej. Hop, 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 hop. I finisz Belga.
Proszę Państwa, samotnie walczy o czas Sebastian Siedler, Niemcy, który miał upadek, gdy jechał w serii swojej z Martinem Blachą z Czech.
Jaki upadek? Położy się na tym, co on kwituje.
Samotnie jedzie, samotnie podejmuje ambitną próbę uzyskania czasu, który dałby mu awans.
Sur la piste, Sébastien Siedler, le numéro cent trente-cinq,
Nie, nie garbcie, prosto siedzi.
Tu foremki są takie ładne na, na kręgosłup.
le coureur allemand qui a chuté pendant la série.
Śmiało, o.
Węgierka i atak Węgierki i Polka na drugiej pozycji. Biało-czerwona koszulka, prowadzenie Węgierki i czy Agnieszka da radę? I dołem będzie próbowała atakować jeszcze Węgierka na prowadzeniu, Węgierka, Węgierka i Węgierka kwalifikuje się sekundy. Pokonała w tej parze Polkę Agnieszkę Wilczyńską.
Deuxième, cinq, quatre, trois, deux, attention.
I w tej parze Węgier Aurel Wig i reprezentant Polski Paweł Zugaj.
Sur la piste, le numéro quarante-neuf, Aurel Vig, Hongrie, et numéro onze, Paweł Zugaj, Pologne.
Dziesięć okrążenie toru, po pierwszym okrążeniu prowadzenie Polaka Paweł Zugaj. Biało-czerwona koszulka przewagą, cztery sekundy prawie przewagi nad reprezentantem Węgier Aurelem Wigiem. Ostatni kilometr, Paweł Zugaj. Ach, jakież zmęczenie i ten doping, ta serdeczność, ta wspaniała sportowa atmosfera. Świetnie pojechali dzisiaj Polacy w sprincie olimpijskim, w eliminacjach, uzyskując najlepszy. Ach, teraz potrzebny jest ten doping.
Aurel Wig.
Paweł Zugaj, Paweł Zugaj i mocniej, i mocniej. Maleje ta przewaga Polaka, czy wytrzyma, czy wytrzyma. Węgier przyspiesza, Polak też robi wszystko, co w jego...
O, właśnie. Dobra. Kapar.
Pięknie, rytmicznie wszyscy dajemy brawa. Wszyscy pobawmy się, proszę i do nas i wykonajcie również. Cudownie.
Especially the competitors and you, the public. I'd like to also thank the, all the volunteers who made this possible. Um, I wish all the competitors the best results possible and the coaches um, the satisfaction with the results.
Dziękujemy jeszcze raz za powitanie wszystkim panu Włodzimierzowi Grzegorzowi Jankowskiemu. O zabranie głosu prosimy teraz uprzejmie na ten wspaniale Czesi i Brytyjczycy. Przypomnijmy, że przed obiadem
Słabo filmuję.
ocenił świta najlepszy czas uzyskali Polacy Grzegorz Krejner, Marcin Mientki i Grzegorz Trębski. Czas Czechów był drugi. O blisko trzy sekundy lepszy od Polaków. I już ostatnie okrążenie. Nagradzamy brawami wielkie siły wymiaru kolarstwa. Polska i Rosja. Proszę Państwa,
Zerwał.
I teraz którzy byli na ósmym miejscu. Doping wstaje. Ale zawalczą! Wspaniale zorganizują! I już wykonał swoją ciężką pracę. I teraz nasze ciężar walki wziął. Zwycięzca świata na. On walczy jego partner Męcki. Kto szybciej? I ruszyli, proszę Państwa. Dzisiejszy zwycięzca zostaje drugi, zostaje drugi.
Kamerę. Myślałem, że aparat to.
I idzie cała czternastka razem, ale już tam z tyłu Panie Blato, który przesunął się do przodu, bo kto się zagapi. Oczywiście.
Jest trochę ludzi, kurde.
Jest trochę, nie?
A jutro wiesz, sobota to...
Neutralisation de la course, attention, attention, neutralisation de la course. Neutralisation de la course.
A widzisz, z Czechami to idzie. Z Czechami żeśmy walnęli.
No ale myśmy czas robili taki, że się wcale nie mieści.
No, którego mamy, no.
Którego mamy.
Serdeczny doping, serdeczny doping.
Za wysoko poszła, za wysoko poszła.
Teraz tempo, czy wytrzyma to tempo i czy przejdzie?
Chyba ją pięknie!
I jeszcze